Wyznanie w kolorach na ludowo. Chciałem ci powiedzieć o moim uczuciu, które nigdy nie wygaśnie. Patrzę na ciebie, czekałem na to długo. Dzisiaj mam ciebie w zasięgu wzroku moich piwnych oczu. Jednym spojrzeniem zza szkieł z obrazu na kolorach na ludowo stworzyłaś magię między tobą i mną. Chcę cię przytulić i pokazać, na czym polega moja miłość. Dzisiaj mam ciebie w zasięgu wzroku, a ty cierpliwie patrzysz na mnie, kochanie. Dzisiaj mam ciebie w zasięgu wzroku. Przysięgam, że to prawda. Wszystko zawdzięczam tobie. Czekałem na to tak długo. Teraz znalazłem kogoś, kto byłby przy mnie. Zobaczyłem napis na ścianach, że poczuliśmy tę magiczną fantazję. Teraz z namiętnością w naszych oczach. Nie ma możliwości, byśmy ukryli to w dyskrecji. Dzisiaj łapiemy się za ręce, bo chyba zrozumieliśmy nagłą potrzebę bycia razem. To może być miłość. Przysięgam, że to prawda. Wszystko zawdzięczam tobie. Hej, skarbie, moim ciałem i duszą chcę cię bardziej, niż możesz to sobie wyobrazić. Nie bój się stracić kontroli. Tak, wiem, co masz na myśli, kiedy mówię: zostań ze mną tej nocy. Pamiętaj, że jesteś jedyną rzeczą, którą nie mogę się nacieszyć. To może być miłość. To jest chwila mojego życia. Nigdy przedtem tak się nie czułem. Przysięgam, że to prawda. Wszystko zawdzięczam Tobie. To jest chwila mojego życia, której szukałem przez wiele drzwi. I zawdzięczam to wszystko Tobie. Bądź ze mną w kolorach muzyki i tańcach radości. Taką znalazłem prawdę w Twoim obrazie raz jesienną.
Brawo.